Ja w Jacku bardzo cenię to, że ma właśnie wyjątkowy dar dokumentalny, którego ja w ogóle nie posiadam. To znaczy on potrafi oceniać rzeczywistość w punktach. Tak po prostu powolutku, powolutku buduje rzeczywistość zgodną z prawdą obiektywną. I to mi się najbardziej w tym, co on robi i proponuje, podoba. On jest bardzo wnikliwy, bardzo tak analitycznie podchodzi do wszystkiego, co robi. I przede wszystkim to była przyczyna, dla której ja zaczęłam w tych filmach współpracować. Pamiętam, jak Jacek zrobił film Mój dom. Jego promotorem był wtedy Mirosław Kijowicz, który bardzo namawiał do tej realizacji. My mieliśmy duże w ogóle wątpliwości, czy ten film kończyć, czy ten film robić, bo to stan wojenny, jest źle w ogóle widziane, że, że zrobiony, prawda, film. Kiedy film powstał, pamiętam, Kijowicz powiedział bardzo piękne zdanie, powiedział coś takiego, że proszę, jest cała masa, prawda, reżyserów, którzy twierdzą, że robią coś do szuflady. Potem jak przyjdzie czas tej przerwy, takiej możliwości realizacyjnej, te szuflady są otwierane i okazuje się, że te szuflady są puste. Że to były tylko takie słowa, mówienie do szuflady. A powstał, prawda, film, w którym została zawarta no, pewna prawda historyczna, prawda bezwzględna, gdzie po prostu no, była konieczność powstania właśnie takiego filmu. A najpiękniejsza recenzja właśnie z domu, mówiąc o domu, to najpiękniejszą recenzję z domu, jaką usłyszałam i wtedy poczułam się tak naprawdę dumna, jak to ktoś mówi o Jacku. Recenzja będzie szalenie nietypowa, bo ona padła w szkole filmowej. Była prezentacja filmu w filmówce. Na tą prezentację przyszła cała masa pracowników szkoły filmowej, cała masa studentów. Jak wychodziliśmy z tego pokazu, za mną szedł jeden chłopak. Ja nie mam pojęcia kto. I on powiedział, wzruszyłem się. Po prostu tak, wzruszyłem się. Wiesz, stary, wzruszyłem się.